Dzień dobry drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić fejda na brodzie oraz jak przywrócić na niej kolor. Mój klient Michał już czeka, tak więc chyba możemy zaczynać. Zapraszam. Panie przodem. <laughs> Stanowisko pracy jest gotowe, tak więc dzisiaj nakręcamy shortsa, pewnie możecie do niego sobie wrócić. Michał już jest nawodniony, już się nie może doczekać, jak będzie wyglądała jego broda po refreshu. Zaczynam sobie od wąsa w pozycji półsiedzącej, nie leżącej, z tego względu, że wszystkie włosy z wąsa potrafią wpadać na twarz. Musicie pamiętać o oczyszczeniu klienta podczas strzyżenia całej brody. Twarz musi być czysta, z tego względu, że często gdzieś tam potrafi się tak włos wbić w oko, że nawet mrugając, przecierając wodą, klient nie jest w stanie go wyciągnąć sobie sam. Konturówką, czyli trymerem, akurat tutaj mamy JRL-a, wykonuję sobie kontur na wąsie. Ładnie oczyszczam w kącikach. Jeżeli klient ma trudno dostępny zarost, akurat Michał ma łatwo dostępny, to możecie poprosić, żeby tutaj pod skórą podłożył sobie język. Tutaj u nas to nie będzie potrzebne, tak więc nie będę go prosił, ale jeżeli macie takich pacjentów, no to zachęcam do przetestowania tego sposobu. Wykonuję tak samo linię u dołu, jak i u góry. Staję sobie za klientem, tak żeby więcej widzieć. Dzisiaj nie będziemy z linią schodzić poniżej tutaj najgęstszego miejsca, czyli w momencie, gdzie włosy są bardziej gęste. O, czyli tutaj zaczynają się najbardziej gęste włosy. Tak tutaj też sobie przejdę tą linią, czyli mogę sobie to zdjąć delikatnie i zrobić bardziej kwadratowy wąs. Tutaj mam dla Was gift, z tego względu, że rzadko to u kogokolwiek widzę, ale ja to opracowałem. Golarka i linia, którą zrobiłem sobie trymerem, jest oczyszczana na linii górnej wargi. Musicie uważać, żeby nie wciągnąć tych włosów. Możecie sobie tak działać bezpieczniej. Wtedy wąs jest bardziej dopracowany. Możecie tutaj też spróbować się dostać brzytwą, ale to jest ryzykowne z tego względu, że możecie łatwo zaciąć tutaj klienta. Wykonałem sobie już początkowego fejda na brodzie do linii 0, czyli tutaj do wyznaczenia tego odcinka użyłem sobie trymera. Później rozbiłem tą linię golarką. Następnie na otwartej trójeczce oczyściłem sobie wszystko do momentu, gdzie twarz jest, tutaj ma najszerszy punkt, czyli tutaj na linii szczęki. Następnie Zdjąłem nakładkę. Na otwartym ostrzu kulistymi ruchami rozmywałem sobie linię 0. Otworzyłem do końca, wycieniowałem i delikatnie rogiem sobie pocieniowałem brodę. Teraz zakładam sobie 1,5 mm na delikatnie otwartej maszynce, z tego względu, że musicie uważać, żeby otwarte ostrze czasem, jeżeli jest źle skręcone, tak czasem się zdarza, nie potrafi złapać włosa i po prostu przy strukturze włosów na brodzie je wyrywa. I klient to po prostu odczuwa, że to jest bardzo nieprzyjemne i wy też to czujecie pod maszynką, tak więc uważajcie na to. Gdzieś tam do bezpieczeństwa, zawsze jeżeli chcecie na otwartym działać, jedno sobie zamknijcie, będziecie zadowoleni. Wasz klient tak samo. Likwiduję sobie tutaj linię wagi, która mi się stworzyła od naturalnej długości, którą Michał do mnie przyszedł. Teraz sobie likwidujemy i blendujemy wszystko poniżej, żeby nadać kształtu na brodzie. Uważajcie, żeby za mocno nie dociskać 4,5 do skóry, z tego względu, że może Wam to popsuć Wasz kształt brody. 4,5 mm oczyszczam sobie tutaj ten nadmiar włosów, bo pamiętajcie, że jak zobaczycie sobie z profilu, to długość brody znajduje się tutaj i tutaj musimy to wszystko, co jest poniżej tego, odciąć tak, żeby ładnie podkreślało linię żuchwy. A likwiduję to po to, żeby nic nie zabrudzało mi linii 0, którą wykonam. I tak jak sobie później nawet wyczeszę brodę, to dotnę sobie kilka włosków i nic mi nie będzie zwisało, czyli nie będzie tak zwanej robiło nam piranki. Tych włosów nie złapała nakładka 4,5, tak więc założyłem sobie trójkę i na zamkniętej trójce pod włos, czyli można by powiedzieć do dołu, z tego względu, że włosy rosną tutaj do góry, niweluję sobie tak te włosy, oczyszczam, żeby moja linia, którą zaraz wykonam, była po prostu nienagannie czysta i prosta. Tutaj mamy linię żuchwy, tak więc troszeczkę sobie pod nią wjeżdżam i zbieram nadmiar. Wykonuję sobie linię 0, likwiduję wszystko powyżej jej, to co zostało nam z cięcia z włosem. Jak widzicie, twarz klienta jest bardziej ustawiona naturalnie, nie jest przesadnie jakby podciągnięta do góry, nie jest przesadnie też ściągnięta na dół, czyli jest bardziej naturalnie. Dbamy o to tak, żeby później jak klient już siada, to żebyście się nie zdziwili, że linia jest za wysoko lub za nisko. Oczyszczam wszystko poniżej linii 0, tak żeby ułatwić sobie pracę trymerem.
Rura. Trymerem wykonuję sobie kontury. Przechodzę przez najbardziej zagęszczone miejsca, tak żeby kontur wyglądał solidnie i czysto. Konturem podchodzę aż pod samo oko. Czasem widzę, że nawet klienci goląc się samemu tutaj na polikach mają nadmiar kubkę dosłownie tutaj pod okiem mieszka, którego nie zauważą sami. Degażem cieniuję sobie gęstsze miejsca, wszystko z włosem, tak żeby nie porobić dziur, nie za dużo razy w jednym miejscu. Ciach, ciach, ciach. Do wykonania konturu na brzytwie będę go robił sobie bez piany. Chciałbym, żeby był jak najbardziej wyraźny, z tego względu, że broda w tych obszarach nie jest zbyt gęsta. A chciałbym jak najwyżej zaznaczyć sobie linię na polikach. Żyletką wykonuję kontur na poliku. Działam całym obszarem żyletki. Jak widzicie, jest mocno wysunięta. Działam sobie na brzytwie opartej o kciuka, czyli robię taką jakby dźwignię. Możecie też sobie napiąć i troszeczkę działać w ten sposób. Użyję American Crew. Tutaj będzie 2-3, czyli ciemny brąz. Mniej więcej około 6 gram. No, myślę, że już na tyle to długo wykonuję, że umiem to zmierzyć okiem. Rozrabiam sobie pół na pół, czyli tutaj mamy pigment. Teraz dolewam sobie utleniacza 4,5% American Crew. Zaczynam nakładać od najjaśniejszych miejsc, smarowując pigment w głąb włosa. Zaczynam od dolnych części, bardziej tutaj od linii na dole, gdzie włos jest dużo bardziej gęsty, gdzie nie prześwituje skóra, z tego względu, że trzymając około 7-8 minut, ten ciemny pigment może już zostać tutaj na skórze i prześwitywać. Przechodzę sobie na wąs, staram się nakładać szybko i równomiernie wszędzie, aczkolwiek te partie przy linii na polikach zostawiamy sobie na sam koniec, żeby wyglądały jak najbardziej na naturalne. Wbijam sobie nasze cieniowanie z tego względu, żeby pigment na skórze nie złapał za mocno. Zaznaczam sobie wyraźny konturek. Zmyłem sobie pigment. Pamiętajcie, żeby zmyć go wodą oraz szamponem, żeby przerwać reakcję. Docinam odstające włosy. Aftershave od Proraso, eukaliptus, świeżutki zapach. Wjeżdżamy sobie po golonku. Już mu więcej nie daję, bo powiedział, że nie będzie się kąpał 3 dni. Tyle go spsikałem. Ja tego nie powiedziałem. Wygładzamy brodę.
I voila, gotowe. Zostawcie komentarz, czy chcecie więcej takich treści i pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji.
Oversized jumper with her underwear out.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
I'm on the sound, hoodie season, back around, no more summer bounce, little squeeze out, squeeze. Keep that indoors when we're throwing down. Oversized jumper with her underwear, underwear out.